Hej, cześć wszystkim, z tej strony Pastel i witam was w tym deszczowym openingu. Za oknem właśnie jest burza, trochę mi to zepsuło oświetlenie, ale stwierdziłam, że dzisiaj muszę to nagrać, bo potem nie będzie mi się chciało tego nagrywać. I też potrzebuję figurki, która tutaj jest w środku do, do serialu, do nagrywania, więc po prostu otwórzmy tą paczkę z dwoma popami, tak jak pewnie zgadliście po miniaturce i po tytule tego filmu, bo pewnie będzie tak w tytule napisane. No, dobra. Otwierajmy. Mam nadzieję, że ten statyw się tylko nie przewali znowu, bo nagrywam to na łóżku, bo na łóżku mam najlepsze oświetlenie aktualnie w pokoju. Sobie otworzyłam już to, żeby nie było widać adresu i po prostu, żeby było łatwiej otwierać. E, z tej strony. Jest nasza paczuszka. I mamy tutaj akcesoria do pet shopów, zaraz je sobie otworzymy. No i same pet shopy. Dobra, to też wywalimy na razie. Dobra, najpierw może zobaczmy, jakie tutaj mamy akcesoria. Gdzie jest w ogóle mój pet shop? A, tutaj poleciał, biedny. Mogę go w ogóle postawić na tym łóżku? Czy będzie spadać? Będzie spadać. Okej. Wyłaź. To wszystko chyba? Już nic tutaj nie ma, przynajmniej nie widzę. Mamy taką malutką łyżeczkę do pet shopów. Ostrość. Wyostrzysz się? Okropna jest w ogóle jakość, ale no niestety to jest mój stary telefon, nie stać mnie na razie na nowy, więc niestety musimy sobie poradzić z taką jakością, jaką teraz jest. Yy... No wyostrz się, czekajcie. Coca-Colę mamy. Kocham nagrywać mikrofalówką, serio. Coca-Cola. Taki ramen. Mam wrażenie, że jest jeszcze ciemniej niż przed chwilą. No ale dobra, już zaczęłam nagrywać, to, to skończę. Dużo naszyjniczek do pet shopów. Jestem bardzo z tego zadowolona, ponieważ właśnie potrzebuję biżuterii dla pet shopów. Tak się one prezentują. Mega, mega mi się podoba. Śliczne jest. I ostatnie to będzie taka czapeczka dla pet shopów. No też mega spoko. I teraz przejdziemy do samych pet shopów.
Po prostu je chyba wysypię. Więc już możecie zauważyć popy. Jest to właśnie ta short hairka. Jest to wersja bez magnesiku, ponieważ ogólnie niesamowite, też się niedawno dopiero o tym dowiedziałam, to jest, że są aż cztery wersje tej kotki. Wow, na początku myślałam, że to jest fake, ale nie, to jest prawdziwy. Yy, to jest pra- to jest prawdziwy kotek, właśnie w wersji bez magnesiku. I już od dłuższego czasu ją chciałam i jestem mega zadowolona, że w końcu ją mam. I na pewno mi się przyda do serialu. Więc odłóżmy kicie na bok. Następny pop, jaki tu mamy, to jest ten spanielek. Dopiero teraz właśnie zauważyłam, że ma pomalowaną mordkę. Zobaczę, czy da się to jakoś zmyć. Mm, nie podoba... W sensie przy niektórych pet shopach to te malowane oczy ładnie wyglądają, a przy niektórych po prostu okropnie. I mi się wydaje, że przy tej spanielce to po prostu wygląda okropnie. No ale pop to pop, tak? Więc tak się prezentuje spanielka. I kolejny nie pop, z którego jestem zadowolona, że udało mi się dorwać właśnie w tej ofercie, to jest ten kotek. I to jest chyba jedyny kotek z nowej serii, który mi się tak faktycznie podoba. Jest mega uroczy i ma w ogóle takie futerko tutaj na brzuszku. Kocham ją, jest mega piękna. Urocza jest, kocham ją. I pozostałe pet shopy to jest spanielka, którą już mam z nowej serii. Więc albo po prostu przeznaczę ją na customa, albo sprzedam. Jeszcze nie wiem, zobaczę. I te dwie urocze pandy. One też są chyba z nowej serii. Tak, główki, główki są miękkie, to znaczy, że są z nowej serii. Tak się one prezentują. Mega urocze, podobają mi się te pandy. One chyba są z generacji siódmej, ale z serii pierwszej chyba? Tak mi się wydaje. Mega cute są. Szczególnie ta czarno-biała. Ma jeszcze takie fajne tutaj serduszko. Serduszka. Nie wiem, czy to widać, ponieważ nagrywam kalkulatorem. Więc tak. To by było na tyle w tym, no, dość krótkim odcinku. Chciałam po prostu nagrać, żeby mieć coś do wstawiania. Dobra, może przybliżę tego pet shopa, żeby trochę ładniej to wyglądało. Więc nagrywam to, żebym miała coś do wstawienia na kanał, żeby była jakaś aktywność. Bo zaskakująco dobrze mi idzie, muszę przyznać. <laughs> Nie spodziewałam się, że tak dobrze, no, będę się trzymać na YouTubie. <laughs> Jestem z tego bardzo zadowolona, że właśnie już zbiera się nam jakieś takie małe community.
I że wow, że w ogóle jestem w stanie jeszcze w tym roku dobić sto subskrypcji. Jest to dla mnie na serio bardzo dużo i bardzo się z tego cieszę. Dziękuję wam wszystkim oczywiście za to, bo bez waszej pomocy bym tego no nie osiągnęła. Mm, no i się zaczyna trochę yapping session. Przepraszam was za to. Więc tak, to by było wszystko jak na razie. Mm, więc lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli podoba... Uspokój się. Grzmi. Nie wiem, czy słychać, ale <laughs> dobra, wracając. Yy, dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się filmik spodobał, no to lajkujcie, a jeżeli podoba wam się mój content, no to subskrybujcie. Dziękuję wam jeszcze raz, że tu byliście. Trzymajcie się i do następnego. Pa!